Zachód słońca pięknie.
No, no właśnie, noc ma być nie spadających.
Beatka?
Co tam? To nie będzie przyjemnie nocą, Helenciu, raczej, wiesz? Chyba wolałabym przed domem. Co tam? No nie, musisz tu być. Musisz się dotleniać przed snem. Nie, za, nie za szybko. Mam coś robić? Nie.
Relaksować się. Jak się czujesz, Beatka, jak się czujesz?
Ale tak... No dobrze, tylko ja to tak lubię powoli, wiesz?
A ja tak lubię różnie. Trochę powoli, trochę tak.
To tam taki dystans do wody, nie wiem dlaczego. To się, tak- to się samo utworzyło, tak?
Co?
Bo tam, gdzie potem to gdzie normalnie to się ta woda już się sama utworzyła?
Tak samo.
No, to zarybił to, tak?
Co?
Zarybił.
Mhm.
No tak, tak troszeczkę tak, wiesz. Coś tam robi troszeczkę?
No.
Troszeczkę coś tam robi? O!
Nie rób, nie rób nic, bo nas wywali. Normalnie trzymaj sobie śmigiełka tak jak Trzymaj równo, trzymaj równo, trzymaj równo, żeby było o, o.
Sterujesz, tak?
No.
Sterujesz ty? Ale, ale nie pędź tak, proszę.
Ale to tak
Nie mówię ci, że ja to lubię tak wolno.
Zobacz, na kamerce kapara się za nami robi, zobacz, patrz. Widzisz to czy nie?
No wiem, no super, nie?
Patrz, niesamowite to jest, co?
A tam wędkarze są, Arek. Myślę, że to
Zaraz, zaraz, zaraz. Nie bój się.
Ale piękny zachód słońca, co?
No tak to
Ojej, Arek, bo, ej, nie, bo chlapie bardzo, Arek.
Chlapie, chlapie, chlapie.
No to zwolnij.
Dobrze.
Ale ten kajak się chyba bardziej za tył, tył mu się bardziej chyba zamyka niż tamtemu, co?
Ja nie wiem, ja nie widziałem tyłu w ogóle, boję się, że tam nie
No mi się wydaje, że tak chyba głębiej tam jest, wiesz.
Nie, do brzegu, Arek, do brzegu.
No, przed sobą dachy dopiero. I patrz, nawet gdzie przetestowaliśmy katamaranka, widziałeś jakiego nie?
No.
Widziałeś to?
A katamaranów będzie połączony z dwóch, tak?
To tak. No.
Może żeby to tu jechał. Arek. I co, teraz mam tym wiosłem? Czy nie? Jak to się w ogóle tego usuwa?
Pięknie było, po prostu pięknie.